No witam, witam. Dziś mam dla Was wybuchowe połączenie smutnych klimacików z prawdziwie eksplozywnym kopem w ryj. Jedziemy! Zaczniemy sobie propozycją z dalekiej Australii, a będą to muzyczki z gatunku pewnie średnio kojarzącego się z tamtejszą aurą, a mianowicie rasowe pogrzebowe doomy ze sporą dozą melancholijnych melodyjek. Zespół zwie się Tempestuous Fall i o ile żadną przesadną rewolucją was nie uraczy, na pewno zapewni wam miłe doznania z odsłuchu, jeśli lubicie właśnie takie powolne i posępne granko. Z Australii przenosimy się do rejonów poniekąd powiązanych, czyli do UK'a. A czemu powiązanych niewątpliwie wiedzą ci, którzy nie drzemali na lekcjach historii. I tak, zdecydowanie UK, gdyż hort Cold in Berlin nie jest niemiecki, jak być może niektórym się wydawało. To jest właśnie takie podejście do gatunku Dark Independent, który nie istnieje, przypominam, które jednocześnie hołduje nowoczesności i nie odcina się od korzeni. No bo tutaj przewijają się klasycznie pojmowany gotyk, postpunk, zimna fala, ale też całkiem sporo pocztowości i pierwiastki doomowe. No i mamy bardzo wyrazisty, charyzmatyczny wokal, który idealnie się wkomponowuje w całościową stylistykę. Bezdyskusyjnie świetna rzecz dla miłośniczek i miłośników niewesołych piosenek. Jeśli znowu zawitają na Castle Party, zdecydowanie nie będę chciał przegapić.
White light, cold water, Adore her, adore her, adore her. But then she'll set you on the edge of me, reach right through to me, see the end of me. This must be a dream. So fight, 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 hangman's daughter. Like a dream on the edge of me, reach right through to me, see the end. All of the stranger stand, all of the stranger twist will come home. Come on in. Strange, strange soul is calling out.
Pora nieco towarzystwo rozruszać, bo nie można przecież w kółko wałkować samych smutasów. Prosto z Francji kolejne wydawnictwo od crazolskiego Rise of the Northstar, któremu się wydaje, że są Japończykami występującymi w jakimś animcu. Bardzo nowoczesny miks HC, HC Punk, korów, rap metalu i crossoverów, wzbogacony wspomnianą już geekową otoczką. Konkretnie i melodyjnie, szczerze i bezpretensjonalnie. Stanowczo nie kapela dla każdego, ale jeśli lubicie takie szalone pomysły, najnowszy album powinien wam siąść całkiem elegancko.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.